Kapitułę programową D R P I N tworzą Marek Goliszewski, prezes Business Center Club, profesor Tadeusz Szulc oraz profesor Tadeusz
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło powitać Państwa w Wyższej Szkole Bankowej we Wrocławiu. Jest mi niezmiernie miło, że przyjęli Państwo zaproszenie do uczestnictwa w posiedzeniu Dolnośląskiej Rady Przemysłu, Przedsiębiorczości i Nauki, która dzisiaj odbywa się w naszej uczelni. Ponieważ niektórzy z Państwa być może goszczą u nas tutaj po raz pierwszy, chciałbym parę słów na temat naszej uczelni powiedzieć. Wyższa Szkoła Bankowa jest uczelnią działającą od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W tej chwili składa się z dwóch jednostek, z Wydziału Finansów i Zarządzania tutaj we Wrocławiu i Zamiejscowego Wydziału Ekonomicznego w Opolu. To tyle w krótkich słowach. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie, dzisiejsze obrady uznają Państwo za owocne. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, zgodnie z agendą dzisiejszego spotkania honorować pana prezesa Marka Binkowskiego, wiceprezesa Wrocławskiego Parku Technologicznego, nagrodą Iglica. Jest to nagroda środowiska Loży Dolnośląskiej Business Center Club, przyznawana za kreowanie, budowanie potencjału innowacyjnego Dolnego Śląska.
Dzień dobry Państwu. Przypadł mi w udziale z jednej strony obowiązek, ale z drugiej strony przede wszystkim zaszczyt zaprezentowania osoby, którą, która została już wymieniona, już Państwo już wiecie, kto to jest i w pierwszym rzędzie pierwszy, żeby nie było wątpliwości, że jest obecny. Proszę Państwa, moja znajomość z panem Markiem Binkowskim jest właściwie ściśle związana. Proszę Państwa, e, oczywiście pan Marek ma, jest autorem wielu prelekcji, wykładów ogólnopolskich na różnych imprezach, które są związane z innowacjami. E, sam byłem kilkakrotnie słuchaczem i muszę powiedzieć, że robi to z ogromnym zaangażowaniem i znawstwem zagadnienia, co jest dużo, dużo ważniejsze.
No i ma, e, trzeba pracować, trzeba powiedzieć, że pracuje w parku, jest twórcą tego parku, czy współtwórcą i tu nie waham się powiedzieć, najlepszego parku e, e, w Polsce. Ja nawet, że tak powiem, sprawdziłem to, mianowicie rok temu miałem wizytę profesora Wissemy z Holandii, który napisał taką książkę o uniwersytetach trzeciej generacji, jest zwolennikiem przedsiębiorczości i ja go zaprowadziłem do, do, do naszego parku. Po zwiedzeniu tego poszliśmy na obiad, on mówi do mnie: słuchaj, takiego parku w Holandii nie ma. Ja mówię, no znaczy, to jest tutaj. No właśnie, ale chodzi o to, tak rozwiniętego i takie rzeczy robiącego z wyposażeniem, et cetera. Także proszę Państwa, ja myślę, że pan Marek Witkowski położył bardzo duże zasługi dla budownictwa potencjału innowacyjnego na Dolnym Śląsku i jeśli nic nie stoi na przeszkodzie, to ja chciałbym panu, panie Marku, bardzo gorąco pogratulować i życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Proszę. Proszę.
Dostojni Państwo, Magnificencje, Panie Kanclerzu, wszyscy plenum titularum, bo wszystko, trudno wszystkich wymienić. Drogi Panie Profesorze, mój laudatorze, jeśli takiego słowa można użyć. Ja dziękuję bardzo tym kapitule, decydentom, którzy przy, przyznali mi tą nagrodę. Tak jak słuchałem ostatnich słów, szczególnie pana profesora, to tak przypomniało mi się zdarzenie sprzed wielu lat, bardzo osobiste, pozwólcie Państwo na osobiste wyznanie. Z małą córeczką kiedyś byłem, porozmawiała z kardynałem Gulbinowiczem. Po rozmowie mówi, tato, czy kardynał może kłamać? Ja mówię, nie, córko, nie, bez wahania powiedziałem. No dzisiaj jakby córka, studentka już zapytała, tato, czy profesor dostojny, doktor honoris causa, profesor zwyczajny, może koloryzować rzeczywistość? No nie wiem, co bym powiedział.
Pan prezes swojej skromności oczywiście o wielu elementach nie powiedział. Pan profesor z racji presji czasu też nie mógł dotknąć wszystkiego. No ja mogę tylko potwierdzić, że przedsiębiorcy ulokowani w parku, młodzi ludzie, którzy tam startują, z którymi mam kontakt, bo no, zgłaszają się ze swoimi biznesami i, i do naszego środowiska.